Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, a dzisiaj specjalna sprawa, ponieważ przedstawię wam troszkę rozgrywkę w World of Tanks w wersji beta na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Zapraszam was do zobaczenia za chwilkę. Moi kochani, to co tu widzicie może się wam wydawać troszkę dziwne. Troszkę dziwne z paru powodów. Po pierwsze, <laughs> jednym z głównych powodów jest to, że nie jestem czołgistą. I e, nie wiem, czy pamiętacie, wrzucałem swojego rodzaju filmiki z Battlefielda trzy z czołgu i zaznaczałem tam, że czołgistą nie jestem. Dlatego pamiętajcie, jeśli będziecie oglądać ten materiał do końca i zauważycie jakieś moje dziwne zachowania w kwestii jeżdżenia czołgami w World of Tanks, to nie miejcie mi tego za złe. Nie miejcie mi tego za złe. Bawię się wyśmienicie w tej grze, jak na razie przynajmniej. Nie gram w nią może jakoś super dużo, ale to, co przegrałem, sprawia mi przyjemność i, i o to w tym wszystkim chodzi. Dlaczego postanowiłem coś takiego wam pokazać? Słuchajcie, czekamy sobie na Battlefielda cztery. Mam możliwość grania w betę, także to czynię. I chciałem się z wami podzielić paroma spostrzeżeniami moimi na ten temat. Słuchajcie, no po pierwsze, nie trzeba być specjalnie światłem w tym, żeby wiedzieć, że jeżdżenie w czołgu zdecydowanie różni się w World of Tanks od tego chociażby z Battlefielda trzy, czy tego, co będzie w Battlefieldzie cztery. Generalnie rozgrywka jest bardziej nastawiona taktycznie, tak mi się przynajmniej wydaje, bo ilekroć próbowałem robić coś podobnego jak w Battlefieldzie trzy, to kończyło się to niechybnym zgonem, także nie ma co udawać bohatera, nie ma co lecieć na pałę, że się tak wyrażę. Trzeba troszkę jednak e, ogarniać taktycznie, w szczególności te mapki, które mamy tutaj do wyboru. E, tak jak mówię, to będzie materiał tylko i wyłącznie z moich odczuć e, takich odnośnie grania. E, specjalistą nie jestem w tej dziedzinie żadnym, e, ale wydaje mi się, że rzut okiem na taką grę. E, oczywiście jest to darmowa gra. Zresztą nie muszę wam chyba mówić, czym jest World of Tanks. Na P C to bije rekordy popularności swoją drogą. Ja również miałem mały epizod, kiedy jeszcze nie nagrywałem dla was materiałów z konsoli. Oczywiście czołgów jest zatrzęsienie. Z tego, co się zorientowałem na razie, w becie mam dostęp do czołgów. To są czołgi chyba rosyjskie i amerykańskie, z tego co dobrze wiem. Mam nadzieję, że nie wprowadzę was w błąd. Czołgi rosyjskie, amerykańskie i te czołgi są podzielone na poziomy, to się nazywa tiery. Tych tierów jest dziesięć, z tego co mi bodajże wiadomo. Jeśli coś przekręcę, to poprawcie mnie jak najszybciej.
I początkowo chyba z tego co pamiętam do dyspozycji są takie, generalnie czołgi różnią się swoją posturą i przeznaczeniem, jeśli tak to można powiedzieć. Mamy czołgi lekkie, czołgi średnie, czołgi ciężkie, niszczyciele czołgów i działa samobieżne. I muszę wam powiedzieć, że połową sukcesu, naprawdę połową sukcesu do osiągania tutaj naprawdę dobrych <laughs> wyników jest odróżnianie tych czołgów i należy wiedzieć, że nie każdy czołg nadaje się do wszystkiego. To jest podstawa czegokolwiek. Ja popełniałem swojego rodzaju błąd na początku, ponieważ starałem się bardzo mocno szturmować czołgami lekkimi, tak jak na przykład chyba tutaj teraz właśnie oglądacie krótki gameplay z czołgu lekkiego. Nie pamiętam dokładnie nazwy. On gdzieś powinien być zapisany, jeśli nie ma go zapisanego, to wybaczcie mi. W każdym bądź razie naprawdę czołgi lekkie z natury są czołgami szybkimi. I e, czytając troszkę w internecie odnośnie tej gry, dopiero po jakimś czasie zorientowałem się, że czołgi lekkie służą tak naprawdę do e, skautowania i do likwidowania dział samobieżnych. Na początku tego nie wiedziałem. Ba, na początku nawet nie wiedziałem, jak wygląda działo samobieżne w tej grze. Później troszkę to lepiej wyglądało. E, aczkolwiek musicie wiedzieć, że e, może się wydawać, może się wydawać, że w World of Tanks jako tako tego teamplayu nie ma. E, nie ma tego teamplayu, no bo jesteście w czołgu w zasadzie, tak, jesteście tylko wy w tym czołgu i tak naprawdę nic nie da rady za bardzo robić w grupie, ale tu się mylicie, tu się myliłem również ja, bo na początku myślałem tak samo, ale w pewnym momencie ogarnąłem sobie VoIPa, bo zaczęliśmy rozmawiać z pewnymi Brytyjczykami, z tego co pamiętam, i po prostu zaczęliśmy grać zespołowo. Każdy z nas wiedział, jakim czołgiem dysponuje. Ja wtedy akurat dysponowałem czołgiem średnim i jednym z lekkich, Lokustem bodajże. Teraz nie mogę sobie przypomnieć nazwy tego czołgu średniego, którym aktualnie jeździłem. Aczkolwiek, tak jak mówię, tutaj będziecie mieli wycinki najróżniejszych, takich najfajniejszych moim zdaniem momentów, w którym, w których coś się dzieje, bo musicie wiedzieć jeszcze jedną rzecz. Tak jak już wspomniałem wcześniej, gra potrafi zapewnić dużo emocji, to na pewno. Aczkolwiek momentami trzeba się uzbroić w naprawdę sporą dawkę cierpliwości, ponieważ istnieją mapki, w których no, zdecydowanie, zdecydowanie bardziej opłaca się po prostu poczekać, być bardziej cierpliwym, być bardziej cierpliwym i troszkę więcej pokampić niż, niż lecieć od razu do przodu, czy to zajmować flagę, czy niszczyć wrogie czołgi. Tutaj wszystkie gameplaye, które będziecie widzieć, są oczywiście z jednego trybu gry i chyba tylko ten jeden tryb gry na razie w becie jest dostępny. Jest to przejęcie flagi. Ale mamy dwie możliwości. Możemy zarówno przejąć flagę wrogą, albo rozwalić wszystkie inne czołgi. <laughs> I tutaj no, zaczyna się takiego rodzaju antyczny wybór, jeśli chodzi o, o, o wyjścia z tych całych sytuacji, ponieważ zarówno jedna, jedna opcja, jak i druga opcja przez nas wybrana może się skończyć dla nas tragicznie. <laughs> Dlatego tak ważne jest ogarnianie właśnie tych wszystkich rzeczy, jak typy czołgów, jak się strzela, gdzie najlepiej trafiać, żeby zadać jak największe obrażenia. I co najważniejsze, wydaje mi się chyba jedną z najważniejszych rzeczy, przynajmniej jak ja zaczynałem grać i w sumie dalej zaczynam, bo jestem totalnym pomidorem i burakiem, jeśli chodzi o tą grę, jest wykorzystanie uwarunkowania terenu. Słuchajcie, wykorzystywanie tego jest bardzo istotne, naprawdę bardzo istotne, chociażby tak jak tej mapie, na tej mapie, którą teraz właśnie oglądacie sobie. Eee, jest to mapa pustynna, tak się posłużę jej przykładem. I w pewnych momentach występuje tam chyba coś, co mogę nazwać oazą, tak? Jedno miasteczko, oaza z dużą ilością zabudowań, z dużą ilością krzaków i są wydmy, są piaszczyste wydmy. I wielokrotnie, kiedy miałem okazję grać na tej mapie, to bardzo, bardzo, bardzo często byłem zmuszony, starałem się przynajmniej, może tak, jak najbardziej strategicznie ustawiać się, jak najbardziej strategicznie ustawiać się i korzystać z widoku trzeciej osoby właśnie na tej mapie, zresztą nie tylko na tej mapie, właśnie jakoś obok wydmy, nad wydmą, tak aby tylko widzieć, co się dzieje, móc zaznaczyć sobie przeciwnika i czym prędzej przystąpić do ataku, lub też wydać rozkaz ataku, bo takie właśnie momenty, elementy komunikacyjne w World of Tanks również występują. Także to z najważniejszych rzeczy. Gra się przyjemnie. Wydaje mi się, że gra się przyjemnie. Także ja Was zachęcam do tego, aby kiedy już gra będzie dostępna, ogólnie, kiedy beta się skończy, spróbować swoich sił. Naprawdę, naprawdę spróbować swoich sił. Na początku może być to troszkę frustrujące z tej prostej przyczyny, że słuchajcie, na samym początku szczególnie, kiedy nie dysponujemy mocnymi czołgami, może być trochę frustrujące dostawanie cały czas wciry. Ale wydaje mi się, że deweloperzy Pomyśleli na tyle fajnie nad klasyfikacją tych czołgów, że każdy z nich jest dobry w jakiejś swojej dziedzinie. Czołg ciężki nie będzie tak dobry jak na przykład czołg lekki w jednej rzeczy, a wiadomo, że czołg lekki nie będzie tak dobry jak chociażby czołg ciężki, który dysponuje naprawdę, naprawdę potężną, potężną mocą. Także moi kochani, mam nadzieję, że ten materiał taki inny niż zazwyczaj Wam się troszkę spodobał. Jeśli tak, to wiecie, łapki, komentarze. Zapraszam Was również do subskrybowania. I piszcie po prostu, czy chcielibyście zobaczyć więcej tego World of Tanks na moim kanale. Może już nie tak jak teraz przekrojowo, ale jakoś konkretnie z gameplayami całymi i, i krótkim komentarzem laika, <laughs> jakim jestem ja w tej właśnie całkiem sympatycznej grze, która naprawdę fajnie łączy elementy taktyczne z takim arkadowym, z arkadową rozgrywką, jeżdżeniem czołgiem, ale również te takie elementy typowo zaawansowane, symulacyjne, <laughs> jeśli tak to można powiedzieć, gdzieś tam się na pewno przewijają. Także ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, Kromka jeździ, Kromka radzi, Kromka nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia w następnym materiale. Siema! Dobra, suicide.
Oj. Dobra, no sorry. Niestety, dawno nie latałem w tej mapie. Tym bardziej na, na tej mapie, następna mapa.
Dawno w ogóle nie latałem.
W ogóle nie latałem.